Cześć wszystkim! Dziś zajmiemy się zadaniem pobocznym na poziom 17 Zdrajca. W tym celu udajemy się do generała Warhorna <clears throat> w karczmie pod Złotym Świniakiem i zaczynamy rozmowę. Generale, czy jest coś, co mógłbym zrobić dla naszej ojczyzny? Dobrze się składa, że o to pytasz. Jest pewna delikatna sprawa, którą mógłbyś się zająć. Sprawa wymagająca absolutnej dyskrecji. Mogę na ciebie liczyć? Oczywiście, generale. A więc do rzeczy. Prawdopodobnie w naszych szeregach jest zdrajca. Ostatnio ponosimy zbyt wiele porażek i to nie może być przypadek. Podejrzewam trzy osoby. Teda, Ramira i Lloyda. Sprawdzisz ich? Z przyjemnością. Od kogo mam zacząć? Na początku spotkasz się z Tedem. To nasz łącznik z półświatkiem. Kiedyś nie dałbym za niego złamanego imperiała. Przemycał co się dało między Tenem a Haligardem. Pół życia spędził w więzieniu, ale po upadku naszej ojczyzny chciał pomóc i wydawał się przy tym szczery. Może tylko udawał. Ostatnio ciągle go nie ma albo coś zawala. Znajdziesz go w chatce rybackiej, ma tam umówione spotkanie. Rozumiem. Następnie skontaktujesz się z Ramirem. To miły gość, od dawna z nimi współpracujemy. Przebywa w chatce na Zgorzelisku. Ukrywa tam naszych ludzi, tych, którzy za bardzo podpadli imperium. Jednak ostatnie osoby, którym pomagał, podejrzanie często trafiały za kratki. Boję się, że Ramir zmienił front i ich wydał. Poza tym jest wobec mnie bardzo opryskliwy. Z ostrożności może nie chcieć z tobą rozmawiać. Wtedy użyj wtedy tego hasła. Generał wykonuje ręką skomplikowany gest. Zapamiętam to. Potem udasz się do Lloyda, którego znajdziesz na bagniskach za zamkiem. Lloyd jest naszym czarownikiem precognito. Na odległość zabezpiecza wiele naszych akcji, ale ostatnio popełnia masę błędów. Przez to straciliśmy wielu dobrych ludzi. To wszystko, co powinienem wiedzieć? Tak. Pamiętaj tylko, by zachować dyskrecję i nie zdradzić się, z czym przyszedłeś. W takim razie idę. Dobra, no to zaczynamy od wycieczki do chatki rybackiej.
Hej, ktoś za jeden. Kasteczuz, Warhorn przysłał mnie jako wsparcie na spotkanie. Ted zmrużył podejrzliwie oczy. Wsparcie? Nigdy nie potrzebowałem wsparcia. Kim ty w ogóle jesteś, żeby mi pomagać? Nawet cię nie kojarzę. Po prostu mamy podejrzenia, że spotkanie może nie pójść po naszej myśli. No dobra, powiedzmy, że ci wierzę. Siadaj. Dzięki, postoję. Słyszałem, że zawaliłeś ostatnio kilka ważnych spraw. A, to dlatego cię przysłał. Boi się, że to też zawalę. Słuchaj, Warhorn to dobry generał, ale świata poza odbiciem terenu nie widzi. A ja? Też, ale kurwa, mam kobietę, rozumiesz? Rozumiem, ale co to ma do rzeczy? To Ternijka z tej samej prowincji co ja. Nosi moje dziecko, które musi kiedyś ujrzeć wolny teren, ale go nie zobaczy, jeśli się nawet nie urodzi. A Marta cała w nerwach, bo boi się, że w każdej chwili mogą mi łeb ukręcić. Poza tym, jak zaszła w ciążę, to machałem na to ręką, ale teraz i ja się boję. Rozumiem. Gówno tam rozumiesz. Widzę przecież, żeś nie z tej gliny, co ja ulepiony. Zadaję się z takimi ludźmi, że jeden zły ruch i po mnie, a ratuszowi to tylko patrzą, żeby mnie znowu udupić. Współczuję, nie masz lekko. Kasteczuz, to Damien, nasz łącznik. Siedź cicho, ja będę gadać. Pewnie ma dla nas jakąś robotę. A ten tu to kto? Pomaga mi, zaufany gość. Coś nowego do zrobienia jest? Trochę za późno znalazłeś sobie pomoc. Mam ci tylko przekazać od szefa, że zrywa współpracę. Schrzaniłeś ostatnio, Ted. Miałeś tylko ostrzec przed ratuszowymi. Prosta robota. Dla ciebie aż za prosta. I co? I gówno. Jeden z naszych trafił do pierdla, a połowa towaru poszła się chędożyć. Wiem, schrzaniłem, ale zatrzymało mnie coś ważnego. Już się tłumaczyłeś i dalej nikogo to nie obchodzi. Ciesz się, że po takiej akcji szef nie kazał cię zaszlachtować. Tyle miałem ci przekazać. Żadnej roboty z naszej strony nie będzie. Bywaj. Nie poszło zbyt dobrze. Ano, no trudno, mam jeszcze inne kontakty. Wracam do przysiłka. Marta pewnie już się denerwuje, że mnie długo nie ma. Rozumiem, muszę już iść. Dobra, mamy go zweryfikować. Czyli pewnie musimy przebiec do chatki Marty i zobaczyć, czy istnieje.
A, się zamyśliłem i biegłem od razu dalej. Dobra. Macie tutaj jakąś młodą dziewczynę w ciąży? A bo co? To już zwykłe miejskie lafiryndy nie starczają? Na z brzucha cone przyszła chętka? Nie mętkuj, Roman. Jest tu taka... Zadaje się z jakimś łazęgą, co go więcej nie ma niż jest. Mam dla niej ważną informację. Jest taka jedna, rzeczywiście. Marta ma na imię. I zdaje się, że ojciec jej dziecka to renegat jakiś od tych przybłędów z terenu, czy skądś tam. No tak, jest tam w tej leśniczówce, za kartoflami mieszka, na południowym zachodzie. Dzięki za watykę, zapomnij, żeś mnie widział. Co to za najście? Kolejny, który wchodzi jak do siebie. Coś ty znowu za jeden. Jestem Kasteczuz, zastałem Teda? Nie, minęliście się. Ledwo wrócił i zjadł obiad, a już ktoś go wezwał. Nie, nie wiem gdzie i nie mam zamiaru pomagać ci go szukać. Mówisz, jakbym nie był pierwszym, który go szuka. Bo nie jesteś. Co chwilę ktoś tu się kręci. A to jakieś podejrzane typy, zupełnie takie jak ty, a to ratuszowi, a to jeszcze ktoś inny. Mam już tego serdecznie dość. Możesz mi powiedzieć, czemu Ted ostatnio jest mniej dyspozycyjny? Warhorn pyta. Nie widać, że jestem w ciąży? Potrzebuję jego obecności i pomocy, a mam jej tyle, co kot napłakał, bo albo coś robi dla Warhorna, albo jest na dodatkowej robocie. Wiesz, z ratowania terenu za dużo złota nie ma, a dziecko kosztuje. Rozumiem, czyli Ted jest wierny Warhornowi? Aż za bardzo. Też jestem tajemniką i też mi zależy na odzyskaniu ojczyzny. Ale jeśli to potrwa lata, to kto tam później zamieszka? Samotne matki, rozbite rodziny? Trzeba znaleźć złoty środek, a Ted chce zjeść ciastko i mieć ciastko. I już nie wyrabia, gubi się w tym wszystkim. Może jest coś, co mógłbym dla was zrobić? Tak, spróbuj porozmawiać z Darko. Może on przekona Warhorna, żeby trochę odciążył Teda. Słyszałem, że Darko też ma rodzinę. Zrozumie, nie jesteśmy bogaci, ale na pewno ci to jakoś wynagrodzimy. Jasne, porozmawiam z nim, jak tylko załatwię pewną sprawę. Dzięki za rozmowę. O, elitka. Znajdź.
Trzech pijaków postawiło wielki opór, a w nagrodę dwie jabłcokówki. No cóż, liczyłem na jakiegoś drifa. Idziemy do chaty na zgorzelisku. Nie ma żadnych znajdziek. <clears throat> Okej, rozmawiamy z Ramirem. Hej, coś za jeden. Warholm mnie przysyła, żebym sprawdził, jak sobie radzisz i czy potrzebujesz pomocy. Wykonuję gest, który pokazał mi generał. Hech, powiedz mu, że bardzo dobrze. Warholm twierdzi coś innego. Podobno ludzie, których ukrywasz, ostatnio często wpadają w tarapaty. I to niby moja wina? Wiem, że Warholm uważa mnie za nieudacznika i tchórza, ale robię co mogę. Ktoś jednak sypie i to nie jestem ja. Ostatnio coraz częściej odwiedzają mnie szpiedzy hegemona. Węszą, zaglądają w każdy kąt. Dobrze, że desek z podłogi nie zdzierają, ale wiem, że moją chatę mają na oku. I mimo to nadal trzymasz ich tutaj? Potrafię tak ukryć człowieka, że nikt się nie zorientuje. Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż ta chata. A mimo to wystarczy, że wyjdę na dłużej i po powrocie niektórych już nie ma. I to ja zbijam ochrzan, jak po jakimś czasie okazuje się, że są za kratami albo nie żyją. Myślisz, że sami stąd wychodzą? Czy sami? Nie wiem. Możliwe, że tak. Ciężko tygodniami kisić się w jednym miejscu, ale może też ktoś im pomaga. To może nie wychodź z chaty, jak kogoś ukrywasz. Muszę. Moja matka jest z nią coraz gorzej i wszystko przez to, co robię. Siepacze hegemona nie mogli dotrzeć do mnie, dopadli ją. Nic się nie dowiedzieli, bo nie wiedziała, ale doprowadzili ją do takiego stanu. Rozum postradała. Dobrze, że Hobel się nią zajęła. Przykro mi. Hatfu! Warholm przysięgał, że moja matka będzie bezpieczna. Wielka gwiazda ternijskiej armii, a jednej starszej kobiety ochronić nie potrafił. A ona w niego wierzyła. Ile bym dał, żeby wszyscy się na nim poznali.
To, że ludzie, których zleca ci ukrywać, trafiają za kraty, podkopuje jego autorytet. I bardzo dobrze. Ale czekaj, chyba nie podejrzewasz, że ja to specjalnie robię. Tego nie powiedziałem. Moja niechęć do Warhorna to jedno, ten to drugie. Zapamiętaj to, proszę. Rozumiem, bywaj. Dobra, zweryfikujmy Ramira. Coś gdzieś... Synku, jesteś? Jestem, mamo. Przyniosłeś mi lekarstwo? Udało ci się zdobyć pieniądze? Pieniądze? Nie, nie udało się. Skąd niby miałem je wziąć? Jak to? Mówiłeś, że bierzesz je ze składek na... Ale zaraz, ty nie jesteś moim Ramirkiem. Kim jesteś zatem? Przyszedłem tylko zobaczyć, jak się pani miewa. Warhorn mnie przysłał. Co? Ten zdrajca? Zapomniał, że mi krzywdę zrobił? Pospał z hegemonem, a teraz przysyła o zdrowie pytać? O bogowie! Warhorn panią skrzywdził? Tak, zdrajca, psubrat, niewdzięcznik. Co to za krzyki, synek? Słychać przed chatą, że nerwujesz starszą panią. Leżeć powinna, a nie płuca zdzierać. Przepraszam, nie chciałem. Wspomniałem tylko o Warhornie. Psubrat! A tak, denerwuje on ją bardzo. Wiesz może dlaczego, albo kto ją skrzywdził? Nie wiem, kochanieńki. Po co mi kłopotów szukać i o takie rzeczy pytać? Ram jej przyprowadził, to się zajęłam, a co inne to mnie nie obchodzi. Ale ona ma w głowie pomieszane i wszystko się jej w jedno zlewa. Prawdy u niej nie szukaj. Rozumiem, w takim razie już pójdę. A, idziemy na bagnisko. Aha, już wiem, gdzie jest bagnisko. Do góry. Może jakiś ogród? Nie, nie ma. Dobra, dobiegamy i rozmawiamy z trzecim podejrzanym. Przecież on jest. Przewidywałem, że się pojawisz. Witaj. Daj mi chwilkę. Przygotuję komponenty i możemy prognozować powodzenie operacji.
Skąd wiedziałeś, że się pojawię? Proste zaklęcie przewidujące. Widziałem, że rozmawiasz z Warhornem i poczułem, że wysyła cię do mnie. Nie wiem w jakim celu, ale domyślam się, że po to, by przekazać mu moją wizję. Czy nie wiesz, o czym z nim rozmawiałem? Gdyby dało się tak po prostu podsłuchiwać rozmowy na odległość, to bycie prekognitą byłoby o wiele łatwiejsze. Możesz mnie tego nauczyć? Zaintrygowałeś mnie. Myślisz, że to takie proste? Żeby dojść do tego, co potrafię, potrzebowałem dziesiątek lat wytężonej nauki. Nie mam tyle czasu, by cię szkolić, choć doceniam zainteresowanie. Gdzie studiowałeś? W Urytharskiej Szkole Magii. Skończyłem ją z wyróżnieniem. Później pod swoje skrzydła wziął mnie mistrz Arkenagrim z Kemenak. Mimo to ostatnio nie najlepiej ci idzie. Taki chłystek jak ty mi to wypomina? Tyle lat sukcesów i raptem kilka porażek. I to też nie z mojej winy. To Warhorn przydziela mi jakichś nieudaczników na łącza telepatyczne. Trochę trudniejsza misja i żyłka im w głowie pęka. Uto jest potężny, potężniejszy niż wam się wydaje. Spokojnie, nie denerwuj się, pójdę już. Dobra, no to idziemy zweryfikować Lloyda. W tym celu musimy wrócić do Trentis. Na szczęście jesteśmy już niedaleko. No i do karczmy. Słucham. Mam pytanie. Wiesz coś o szkole magii w Urythar? W Urythar? To zapchlona dziura. Najbardziej zaawansowanym budynkiem jest tam burdel i wyszynk. No jest jeszcze warsztat jednego gościa, który robi mi konkurencję. Poza tym ruja i poróbstwo, jak w całym Alailu. Nie ma mowy, żeby kiedykolwiek pojawiła się tam szkoła magii. A słyszałeś coś o mistrzu Arkenagrimie z Kemenak? Prowadzi jakąś szkołę?
Jest tam jakiś wybitny spec od magii, pewnie o niego chodzi. Zajmuje się jakimiś hermetycznymi zaklęciami i z zasady nie przyjmuje żadnych uczniów. A czemu pytasz mnie o takie sprawy? Magikiem chcesz zostać? Nie, ale ktoś twierdzi, że tak został magikiem. Haha, to musi być z niego niezły magik. Dzięki za informację, a tak nawiasem. Chyba będę miał do ciebie jeszcze jedną sprawę, ale to później. Najpierw muszę coś załatwić, albo raczej kogoś. Udało mi się porozmawiać ze wszystkimi podejrzanymi. Dobrze, to który z nich był najmniej wiarygodny, kręcił i starał się oszukać? Pamiętaj, że twój wyrok to śmierć, twój wybór to wyrok śmierci na tę osobę. Lloyd. Trzeba działać szybko, więc ufam, że masz rację. W imieniu Ternińskiego Sądu Wojskowego daję ci prawo wykonania egzekucji na zdrajcy Lloydzie. Jeśli chcesz, to mogę załatwić ci transport na Podzamcze. Dzięki, chętnie skorzystam. No to kasujemy. Słucham cię. Jesteś zdrajcą i w imieniu Ternińskiego Sądu Wojskowego zostałeś skazany na śmierć. Co? Jak się dowiedziałeś? Zresztą nieważne. I tak wcześniej czy później ulegniecie potędze Utoru. To tylko kwestia czasu. Prawdziwy Lloyd nie chciał współpracować, więc musiałem go zastąpić. Tak czy inaczej moja misja jest skończona. Podobnie jak twój żywot. Giń! Ty utorski gnoju! Zdychaj! O. No i wracamy do Parchoena. Jak mnie tu przywiózł, to mógł już poczekać te 30 sekund, albo nawet pomóc w zabiciu zdrajcy. Ale nie, wszystko muszę robić sam. Wszędzie chodzi na nogach.
Lloyd nie żyje. Od dawna. Podszył się pod niego utorski szpieg. Zabiłem go. Dobrze się spisałeś. Powiedz mi, co ostatecznie przekonało cię do tego, że to on. Kłamał odnośnie swojej edukacji. Potrafisz oddzielać ziarna od plew i być konsekwentnym. <clears throat> W uznaniu twoich zasług przyjmij ode mnie ten pierścień. Ze względu na to, że spisałeś się świetnie, dorzucę ci także kilka mikstur. Dziękuję, generale, ale chciałbym jeszcze zamienić dwa słowa o Ramirze. Tak? Mówiąc delikatnie, nie przepada za tobą. Przyznaję, może mi mieć dużo za złe. Chyba nie doceniam go odpowiednio i jeszcze ta przykra sprawa z jego matką. Myślisz, że on może nam zaszkodzić? Myślę, że powinniście szczerze porozmawiać i wyjaśnić sobie to wszystko. Rozumiem. Dziękuję, że mi to mówisz. Spotkam się z nim jak najszybciej. Również dziękuję i powodzenia. Jakiś czas później. Idź do Ramira. Pum, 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 pum. Witaj, co ty tu robisz? Chciałem zapytać, czy rozmawiałeś już z Warhornem. To twoja sprawka? Tak, był u mnie. <clears throat> Rozmawialiśmy i chyba jesteśmy na dobrej drodze do porozumienia.
To chyba dobra wiadomość. Nie cieszy cię to? W tym momencie nic mnie nie cieszy. Moja matka, najwspanialsza kobieta na świecie, umarła. Wybacz, nie chcę o tym rozmawiać. Wiesz, dzięki za to, że mi pomogłeś, choć nie prosiłem. Nie mam pieniędzy, ale kiedyś dostałem pewien specyfik. Nie wiem, do czego służy, ale weź go. Nic innego dać ci nie mogę, bo nie mam. A teraz idź już, proszę. Rozumiem, zostawię cię samego. No i to już koniec tego zadania. Jeśli podobają się Wam moje materiały, proszę zostawcie po sobie subskrypcję albo chociaż komentarz czy lajka. A to już koniec na dziś. Dzięki za uwagę. Do następnego razu. Cześć!